Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a od kilku lat dziennikarz. I dziś porozmawiamy sobie o tym, że Jarosław Kaczyński i PiS y, uprawiają taką politykę, którą my nazwiemy, że mój P Z P R-owiec i mój S B są lepsi niż twoi P Z P R-owcy i wasi, znaczy wasi P Z P R-owcy i wasi S B C. Więc to wygląda w ten sposób, że Kazimierz Kujda, który jest kłamcą lustracyjnym, a przynajmniej, to znaczy jest człowiekiem, który, który parę lat temu stracił stanowisko, no bo jak wyszła ta jego y, współpraca, y, że jest zarejestrowany, że y, krótko mówiąc współpracował z S B, ale kiedy to pojawiło się w, w zeszłym roku, to Kujda ogłosił, znaczy sąd ogłosił, że Kujda jest kłamcą czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale Kaczyński ogłosił, że, że on ma inne zdanie. I no tak sobie po prostu stwierdził. No i Kujda sobie wszedł, drodzy Państwo, teraz do Rady Nadzorczej banku. Wcześniej został też tak upodlony Jacek Sasin, który bardzo mocno skrytykował tą historię, jak wyszło, że Kujda jest, no to powiedział, że to będzie oznaczało rozwód Kujdy z formacją Prawa i Sprawiedliwości. No i Jarosław mu pokazał, że to, to kto decyduje, że, że to on decyduje, kiedy jest rozwód. Kujda jest jednym z takich ludzi. No, Bank Gospodarstwa Krajowego to jest bank bezpośrednio pod kancelarią premiera. Takim człowiekiem, który też jest zarejestrowany przez Służbę Bezpieczeństwa, ale go w ogóle oczyszczono w bardzo dziwnej procedurze z kłamstwa lustracyjnego. Nie, sprawa nie trafiła w ogóle do sądu, tylko zmieniono I P N, bodajże z poznańskiego na krakowski, ale mogę się mylić, ale na pewno zmieniono Instytut Pamięci Narodowej. A raczej to było w ten sposób. Czyli poszukano taki, który umorzył sprawę pana Andrzeja Przyłębskiego, pseudonim Wolfgang. Przy czym, uwaga, zachowały się donosy pana Przyłębskiego, zachowało się jego zobowiązanie do współpracy, ale uwaga, przyjęto taką interpretację, że on donosił, zanim podpisał zobowiązanie do współpracy, a po podpisaniu zobowiązania już nie donosił, więc nie jest współpracownikiem. No, to, to, to Tomku się potem ciebie zapytam i to mamy takich dwóch najbardziej sztandarowych S B ków. Przypomnę kolejnego człowieka zarejestrowanego jako współpracownik, skądinąd obecnie daje dowód tego, że, że to nie tylko tam ludzie o wątpliwej moralności, ale też tacy dosyć sztywni. Mówię o panu Kostrzewskim, którego fakt zarejestrowania ujawniono po tym, jak zaczął rozmawiać z dziennikarzami krytycznymi wobec władzy, to nagle się okazało, że to nie jest wieloletni twórca potęgi PiSu, finansów i tym podobne rzeczy. Człowiek, który gwarantował za karierę polityczną Kostrzewskiego, znaczy ten z PiSu, PiSu własnym majątkiem. Taka ciekawa historia. Przeczytałem o niej w książce Michała Krzymowskiego o, o Kaczyńskim, w której on zaznaczył, że Kostrzewski mówi, że kiedy po, robili ten kredyt pod, pod wybory dla partii w dwa tysiące pierwszym roku, to Kaczyński po tym podpisaniu zobowiązania, gdzie wszyscy poręczyli własnymi majątkami, to powiedział do Kostrzewskiego: słuchaj, jak my nie wejdziemy, to, to ja nie wiem, jak ty to spłacisz, bo ja nie mam, mnie nie mają z czego zbudować, ja mam jakiś tam mały rowerek, a ty przecież masz jakieś tam właśnie tu nieruchomość czy coś. No to tak, drodzy Państwo, tak, tak trochę, trochę niefajnie i cynicznie. Ja tak miałem wrażenie, że Kostrzewski, opowiadając tą historię Krzymowskiemu, to ma jakąś gulę. Po tym tekście.
No nie dziwię mu się już, no.
No więc wiesz, no to jest na tej zasadzie, yy, no, prosisz kogoś, żeby ci pomógł, podratował partię, a potem mówisz, wiesz co, cholera, wiesz, jak się wywalimy, to ja nie wiem, jak ty to spłacisz. Yy, no więc Tomku, to, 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 jest tych, to jest tych paru tego, ale jest jeszcze od grom, od groma P Z P R-ów. No, i
Szanowni Państwo, no pan Wojciech Jasiński, przecież tutaj również pro, pro, protegowany Jarosława, Jarosława Kaczyńskiego.
były prezes Orlenu. P Z P R.
No i tak, pan Maciej Łopiński, no, szanowni Państwo, P Z P R, no przecież tutaj, tutaj mamy, no, pan Stanisław Kostrzewski to jest pan Andrzej Kryże.
P Z P R.
No to już to mówiono, mówiono
A ta, a to ta, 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 tatę miał tego słynnego.
o, o, o tacie, że, że sądzi Kryże będą krzyże. No to tak, tak to mówiono.
No tak, ale to ja nie wiem, czy, bo ale sam Kryże to wiesz, no bo to już takie trochę, to już idziemy w resortowe dzieci. Eee, ale tu mi chodziło o tych właśnie tych, którzy są w P Z P R-ze albo w tych organizacjach socjalistycznych, jak na przykład.
Ja na pewno to cały czas, że tak powiem, wypominają, dlatego ja uprzejmie, uprzejmie pytam Jarosława Kaczyńskiego, tak, czy są lepsi i gorsi. No to tak to wygląda. Tak, tak pytam.
A to ewidentnie Jarosław decyduje, kto, kto, Jarosław decyduje, która współpraca z S B M się liczy, która się nie liczy. Wiecie Państwo, co jest u nich najgorsze dlatego, bo oni na przykład u mnie strasznie szukali, bo u Tomka to tam znaleźli w rodzinie, to nie było, to nie było specjalnie ten, natomiast oni u mnie szukali.
Żadna tajemnica, tak.
Tak, no to, no to, to akurat ja tutaj niedługo będzie rocznica, to zrobimy materiał właśnie, bo tata Tomka, doktor Bolesław Szwejgiert, był człowiekiem, który doprowadził do tego, że Został ujęty niejaki Ogień, major Kuraś, który majorem to on był tylko i wyłącznie z własnej, z własnej promocji.
Stał sobie sam. Ten
Człowiek, którego oddział wsławił się mordowaniu Żydów, którego w ogóle on sam był takim po prostu gangsterem, no, bandytą po prostu.
no, sławił powieszeniem, powieszeniem kobiety w, w zaawansowanej ciąży, ośmiomiesięcznej ciąży. Tak.
Uwaga, ale ta, ta, ta kobieta bynajmniej nie zasługiwała na śmierć, tylko przeszkadzała po prostu prowadzeniu interesów panu Kurasiowi. Ale to takie dygresje, bo dzisiaj kogo oni honorują, oni próbują po prostu decydować o tym, kto, kto ma być tym. Oni mają prawo. Jarosław chce zrobić coś takiego, że Jarosław jest tą taką rzeką, w której się możesz ob-, obmyć z brudu. Czyli Jarosław,
Taka o, ostatnia instancja, taka najważniejsza, nadzwyczajna instancja, która Roma locuta causa finita. On jak się wypowie.
wiesz, pamiętasz, pamiętasz, jest, jest, jestem podejrzewany przez PiS w tym, że posiadam jakąś tam taśmę z lat pewnego polityka, którą bardzo chciałby mieć Jarosław Kaczyński. I właśnie jak mi tam ktoś właśnie mówił, wtedy kiedy opowiadałem Państwu historię, że jak Tomek był w areszcie pierwszym w dwa tysiące osiemnastym roku, ja zacząłem, krótko mówiąc, wyrzucać kwity, zostałem poproszony, żeby przygotować właśnie takie dossier sprawy Tomka dla Jarosława, który przeczyta i właśnie jako ta ostatnia instancja orzeknie, czy Tomek zasługuje na wolność, czy nie. No i właśnie tam słyszałem właśnie takie w domyśle, że ta rozmowa by poszła wtedy dużo lepiej, gdybym ja coś jeszcze przyniósł, jakiś taki datek właśnie w postaci na przykład, o, panie prezesie, to jest takie ważne nagranie, które chcielibyśmy, żeby pan odsłuchał.
<laughs>
Ja oczywiście, no, znamy się z Tomkiem wiele lat, więc my o tym wiemy, że z, z ludźmi, którzy <laughs> szantażują, się nie rozmawia po prostu. To nic dobrego z tego nie wyniknie. Ile byś szantażyście nie dał, zawsze będzie za mało. Więc, ale tu, to, to, to jest, to, to jest taka krótka e, dzisiaj taka nasza pogadanka o tym, żebyście Państwo zobaczyli. Kujda, facet, który po prostu wie tyle na temat Jarosława Kaczyńskiego, zna tyle jego sekretów, e, że, że po prostu Kujda musi, musi być rozgrzeszany przez Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński musi mówić o Kujdzie dobrze publicznie, bo Kujda tego wymaga, a Jarosław Kaczyński jest zbyt dużym tchórzem, żeby odmówić Kujdzie.
I tyle. Do...
Janku, no mam Stanisława Piotrowicza. No przecież to już, to już Jarosław Kaczyński.
Też jest P Z P R, to też jest, ale to, a zobaczcie Państwo, jaki to jest człowiek, że wziął Stanisława Piotrowicza i powierzył mu funkcję dekomunizowania wymiaru sprawiedliwości. To jest, drodzy Państwo, tak jakby na czele Specjalnego Urzędu do Spraw Zwalczania e, Pedofilii po, pos, postawić e, e, na przykład jakiegoś Trynkiewicza. No bo, bo czemu nie? No bo, no, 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 bo, no bo jakim cudem Piotrowicz, który sam tkwi po uszy w układzie komunistycznym, należał do P Z P R u, był nagradzanym prokuratorem w czasie stanu wojennego, jakim cudem on ma po prostu uwolnić ten, ten no, wymiar sprawiedliwości od...
No czy wiesz, no pięknie krzyczał precz z komuną, precz z komuną.
No ale to nie, to właśnie było chyba takie ironiczne, nie wiem. Ja, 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 ja się, ja się podejmuję.
Janku, pan Marek Król. Janku, twój był szef.
Och, mój szef, mój szef, Marek Król. Facet
Komunizuje bardzo mocno wszystko, naprawdę dekomunizuje. No, członek Komitetu Centralnego.
do, a do spraw propagandy, to jest, drodzy Państwo, najlepiej, że Marek Król wytrwał do samego końca. To jest taka też, to, to, to jest właśnie taka historia, że Marek wytrwał do samego końca. Co ciekawe, Marek łączy w sobie pierwiastek P Z P R u i S B, ale nie tak jak wszyscy myślą po tekście, bo on nie był tajnym współpracownikiem o pseudonimie Rycerz. W ogóle, jeżeli wierzyć sądowi, to nie był żadnym tajnym współpracownikiem, bo był zarejestrowany jako T W Adam, ale jego materiały zostały zniszczone, a sąd orzekł, że, że nie skłamał, że, że mówiąc, że nie, nie współpracował, że nie ma dowodów. Czyli to jest tak jak trochę w Przyłębskim, tylko akurat w wypadku Marka Króla jest to tyle bardziej wiarygodna decyzja, że potwierdził to, że nie współpracował sąd. W wypadku Przyłębskiego sprawy nie, da, nie dawano. Natomiast no Marek, Marek był naprawdę zabawnym człowiekiem, drodzy Państwo. Ja do dzisiaj pamiętam, że jako dwudziestojednolatek, o, o, wysłuchując e, tez Marka Króla pod hasłem wygłaszanych do jego dwudziesto, dwudziestoparoletnich e, pracowników pod hasłem wy przesiąknięci komunizmem, którzy mnie okradacie.
<laughs> To.
Takim ulubionym tekstem Marka Króla było: czy ja wam płacę prawdziwymi pieniędzmi, czy tego? Prawdziwymi, wodzu, prawdziwymi. To dlaczego wy mi dacie taki, taki ten materiał? Kolejny człowiek, członek P Z P R, e, laureat konkursu o wiedzę o P Z P R. Jak czytałem jego akta żołnierza, to mnie strasznie ujęło. Mój też szef, e, Piotr Gabriel.
Pamiętam, jak, jak wchodziłem do Uważam, że wiedziałem, o co chodzi, rzuciłem sobie takim ironicznie tekstem i patrzyłem na niego, że Piotr, usiądźmy jeszcze, mogę się od ciebie wiele nauczyć. Nie powiedziałem mu co prawda czego, bo ja, ja tak nie umiem, jak on się ładnie schylać. Co ciekawe, Piotr nie wie, że pracę w Rzepie zawdzięcza mi. To znaczy, kiedy właśnie musiałem odmówić Gosiewskiemu i tej całej zabawie, jak mi powiedzieli, do tej pory mówiłem, będę go miło wspominał, bo gdybym dostał tą robotę, tak jak zawsze mówię, drodzy Państwo, ja, ja jak mówi Szymborska, tyle o sobie wiemy, ile nas sprawdzono, więc jak dostałem tą propozycję bycia wicenaczelnym Rzepy, ale dostałem też odpowiedź, za co to ma być, czyli za to, że jestem, że, że jestem w takim w tym momencie propagandzistą. To było oczywiście wtedy jeszcze trochę inaczej, żeśmy sobie tą propagandę wyobrażali, no ale tak trochę słabo wyglądało. Ja jeszcze wciąż żyłem jakimiś opowieściami o wolnych mediach, nie miałem trzydziestu lat, ale mm, po prostu mm, no, koncepcja taka, że dzwoni do mnie polityk i mówi mi, co ma być na jedynce, a tak mi przedstawiono, to tak słabo to wyglądało. No i właśnie jak już powiedziałem, że nie, ale ponegocjowałem sobie właśnie podwyżkę, że mam ofertę, nie mówiłem oczywiście, że mam ofertę od bycia komisarzem, tylko mówiłem, że mam ofertę zgodnie z prawdą bycia wicenaczelnym Rzepy, więc chcę podwyżki i sobie wynegocjowałem, ale wtedy właśnie Piotr Gabriel wyleciał z Prostu, no i właśnie poleciłem im Piotra Gabriela na funkcję komisarza politycznego, sobie żartując, że facet robił to dla komunistów, może to robić dla was, ale Piotr się doskonale odnalazł. To ciekawe, Piotr, mimo że miał dużo większe doświadczenie niż ja, musiał zaczynać od szczebla niżej, to znaczy dali mu tylko i wyłącznie szefa działu kraj na początku i musiał się tam, musiał się wykazywać, musiał nawiązywać relacje. Pamiętam, że się strasznie na mnie obruszył, jak mu powiedziałem w lipcu dwa tysiące dziewiątego roku, jak go odwiedziłem w Rzeczpospolitej, mówiąc, chodź pogadamy jak komisarz polityczny z komisarzem politycznym. No bo ja w T V P w tym, jak się zjeżył, nie jestem żadnym komisarzem politycznym. Hm, mogę po latach powiedzieć, to kim byłeś i kim jesteś, Piotrze? Mogę nawet dodać, dlaczego się spotykałeś z Jackiem Sobalą i jeszcze paroma innymi osobami w czasie kampanii w dwa tysiące dziewiątym roku i dlaczego żeście uzgadniali wspólne działania właśnie kampanijne. To jest takie śmieszne, bo ja, ja drodzy Państwo, jak myśmy ogłosili, no pamiętam, ogłosiliśmy na, na, w dwa tysiące dziewiątym roku, jak rządziliśmy telewizyjną agencją informacyjną, że oszczędźmy, drodzy dziennikarze, nasz czas i swój czas.
I nie interesują nas kłopoty rządów Donalda Tuska. Tak dosyć szczerze i uczciwie, no bo, no bo jakże inaczej prowadzić politykę informacyjną. No i potem czytamy w tygodniku Polityka artykuł, że zaprzyjaźnione z Romanem Giertychem kierownictwo Agencji Informacji bez żenady informuje dziennikarzy na kolegiach redakcyjnych, że nie interesują go kłopoty rządu. No i przeczytaliśmy ten fragment tekstu, patrzymy na ten nasze, nasze ten, a tam jednym człowiekiem, który mógł wynieść te informacje do polityki, to był Jacek Karnowski. A Jacka Karnowskiego, szefa Panoramy ówczesnego, nie mogliśmy dzisiaj, tygodnika Sieci, nie, nie mogliśmy go odwołać, bo z racji układów wewnętrznych on miał protektorat, protektorat, był pod ochroną słynnego Artura Balasza, Don Artura, tak zwany Don Arturo. To Don Arturo do niego dobrze pasuje. On by się moim zdaniem idealnie nagra, nadał po prostu do grania Ojca Chrzestnego. On ma taką po prostu e, i urodę, i takie tego, żeby grać takiego właśnie kolesia, który tak kiwa ręką i, i mówi, no w każdym razie on, on zażądał w ramach honorarium.
Ja, że, że, że chętnie by żył w pobliżu Donu. Mi o to chodzi po prostu. Że, że, może dlatego.
Nie, e, to jest ten, więc, e, ale w każdym razie no nie mogliśmy go odwołać. Pamiętam, jak żeśmy podziękowali jemu. Mówię, bo widzisz, Jacku, tu zawsze jest kwestia zaufania. Oni, my im coś obiecujemy, oni się denerwują, czy my tego dotrzymujemy, czy tylko obiecujemy, a ty wynosząc te informacje i pokazując, jak my dbamy o to, żeby przestrzegać naszego układu z rządzącymi, <laughs> no wiecie Państwo, to jest, to była, tak jak myśmy to nazwali, głasność, czyli jawność, czyli po prostu to nie była tak jak dzisiaj, bo czy tak powinny wyglądać media publiczne, drodzy Państwo. Oczywiście
Kluczowa, kluczowa naprawdę postać byśmy pominęli. Bardzo ważna dla Jarosława Kaczyńskiego. Niektórzy żartują, że to jest łączność Jarosława Kaczyńskiego. Niektórzy śmieci żartowali, że, of, że oficer prowadząca, no pani Barbara Skrzypek.
to jest,
Pani Barbara Skrzypek.
no tak, to pani Barbara Skrzypek, która co prawda do żadnej organizacji w Toruniu nie, nie, nie,
To pan Brejza miał problem, że, że, że powiedział o tym, tak.
nie pan Mejza, pan Brejza.
Brejza. No to powiedział, ja powiedziałem Brejza, ja powiedziałem Brejza. Ja, ja naprawdę nie mylę.
Dobrze, ja, ja, usłyszałem, ja usłyszałem Mejza, dobrze. E, Szanowni Państwo, wpisujcie w komentarzach, nie, nie będziemy sprawdzać, wpisujcie w komentarzach, drodzy Państwo, kto miał rację.
Brejza,
Natomiast e, e, pan Brejza po prostu między innymi dlatego dostał Pegasusem, to, to mamy, mamy tą informację wieloźródłowo, Tomek ze swoich, ja ze swoich źródeł, że dostał Pegasusem, ponieważ pan Jarosław Kaczyński traktuje po prostu podniesienie ręki na panią Skrzypek po prostu jako obrazę, natomiast on po prostu wyświetlił jej przeszłość. To, że ona była sekretarką generała Janiszewskiego, faceta, który był jedynym człowiekiem tej całej hunty, która nie była, który nie był sądzony przez wymiar sprawiedliwości trzeciej R P, dlatego że uznano, że nie żyje. Bardzo ciekawe.
Jeden z architektów jednego, naprawdę jeden z architektów stanu.
Wielu, wielu innych rzeczy. Jeszcze raz, drodzy Państwo, pan generał Janiszewski był Michałem Dworczykiem Wojciecha Jaruzelskiego. To wyobraźcie sobie sytuację taką, że na przykład sekretarka Michała Dworczyka zostaje teraz sekretarką Donalda Tuska po zmianie władzy i premiera.
<laughs>
Prawda, że, prawda, że coś by wam zazgrzytało, prawda? No więc pani Barbara Skrzypek została kimś więcej niż sekretarką.
Tak.
Bo ona tak naprawdę była jego powiernikiem, jego strażnikiem, jego tajemnic.
Od niej zależało, czy ktoś u Kaczyńskiego mógł e, rzeczywiście zaistnieć w jego otoczeniu i w partii, czy nie.
Szanowni Państwo, przede wszystkim Jarosław Kaczyński ma swoją wielką prywatną tajemnicę, a w tamtych czasach, kiedy ona z nim była, to on prowadził jeszcze bardziej bujne towarzyskie, mówimy po prostu o jego orientacji. Jarosław Kaczyński, jako człowiek, który, bo jeszcze, jeszcze drodzy Państwo, jeszcze za pierwszej kadencji dwa tysiące piąty dwa tysiące siódmy nie było żadnych działań hejterskich PiSu wobec L G B T. I to w ogóle też jest z tego, że nie było powodu, żeby to wyciągać jakoś tego, a i tak to było wyciągane. To mnie ciekawi właśnie do dzisiaj, dlaczego Tom, Tomek Sekielski, który człowiek, który odsłuchał Lecha Wałęsę w dwa tysiące szóstym roku w tym temacie, dlaczego po prostu, dlaczego nie zabrał głosu, dlaczego na przykład nie zabrał głosu w tej sprawie gejowskiej, kiedy w dwa tysiące szóstym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, szóstego września, po prostu się zaczął mój proces Kaczyński. Dlaczego się nie odezwał Andrzej Morozowski? Nie też, bo oni obaj prowadzili ten wywiad słynny z Lechem Wałęsą, który bardzo mocno w dwa tysiące szóstym roku przywalił Kaczyńskiego. To był dwa tysiące szósty rok. Rok przed wyborami. Ja mam wrażenie, że to był właśnie taki mocny strzał. I dzisiaj jakoś i Sekielski, i Morozowski nie poszli w to, mimo że teraz było dużo większe uzasadnienie się zajmowania tym tematem niż w dwa tysiące szóstym, bo w dwa tysiące szóstym to było takie bardziej zaczepne. Gdyby kogoś należało potępić, to ich za dwa tysiące szósty, a nie mnie za dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ponieważ ja, kiedy działałem, to jednak ten hejt wobec osób L G B T był no, już bardzo mocny. Tomku, podsumowując, Co za, jaki mechanizm wykorzystuje Jarosław Kaczyński, prowadząc właśnie ten taki podwójną, podwójny standard moralności?
No Jarosław Kaczyński, wiesz, no po prostu wychow- wykorzystuje mechanizm, mechanizm taki, jaki, że tak powiem, określał Göring, to co robił Göring. On mówił, że w Luftwaffe ja decyduję, kto jest Żydem. Wtedy, kiedy, kiedy chciano, chciano mu tych dobrych pilotów niektórych zabierać. I on twierdził, że to on decyduje, kto jest Żydem i kto nie. I, i tak było. Nie pozwalał na to. No zresztą Hitler też nie chciał, nie chciał słuchać o tym, że babka Heydricha była Żydem, Żydówką. To też Hitler te, też bardzo się denerwował na to i powiedział, że, że on że koniec tego wszystkiego i nie będzie tego wysłuchiwał i, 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 i tyle.
No więc, drodzy Państwo, Jarosław Kaczyński, krótko mówiąc,
Także to, to nie jest tylko Jarosław.
Jarosław Kaczyński chce po prostu zachęcić do siebie wszystkich P Z P R-owców, wszystkich S B ków. Przychodźcie do PiSu, tylko tam jest, drodzy Państwo, oczyszczenie. Wszędzie was będą chcieli rozliczać, a w PiS was wezmą jak swoich. Szanowni Państwo, historia na weekend tym razem. Antypolski Churchill, legendarny premier Wielkiej Brytanii, Brytanii szkodził Polsce. Sekret biedy Rzeczpospolitej. Dlaczego nasz kraj nie jest tak bogaty jak zachód Europy? I płatny agent Piłsudski o, o Stefanie drugim, czyli człowieku, który, który no właśnie nie, nie tyle doprowadził do niepodległości Polski, co mało z niej, mało do niej, mało jej nie stracił. Tak to, tak to powiem. Historia na weekend, jeden z naszych y, trzech magazynów, redaktor naczelny Aleksander Piński, polecam jego kanał. Tomku, no jeszcze oczywiście nasza książeczka, poproszę na stronę capitalbook kropka com kropka p l, tam można kupić tą książkę z naszymi autografami, gdzie indziej też można kupić, też polecamy, ale jest bez autografów. Tomku, coś jeszcze komuś?
Powiemy oczywiście w przyszłych programach, tu się zwracam do Kamińskiego, do Wąsika, dlaczego tak ruszyło teraz z kopyta to śledztwo z klubu i znowu są aresztowani ludzie z tych, związani z tymi klubami go-go. Wiemy, o co chodzi, spokojnie. I to nie o to chodzi, że wy się tak ekscytujecie taśmami, chodzi o zupełnie inną rzecz. Macie to załatwione, naprawdę. Jak tak prosicie, to macie zrobione.
Szanowni, szanowni Państwo, do zobaczenia.